Like z góry, bo tak, IQ zostało zmniejszone, dzięki. Coś dobrego po pracy wreszcie, gdyż ciężki był to poniedzielnik. Ty i więcej tego, bo lepiej działa niż kabaret. Dzień dobry moi mili, dziś kolejny raz odwiedzimy fascynujący świat OLX, gdzie można znaleźć wszystko, nawet rzeczy, o których nawet nie wiedzieliście, że istnieją. Włączcie tryb co tu się od Janie Pawla i przygotujcie się na solidną dawkę absurdu. Wszystkie odcinki tej serii podrzucam w karcie z playlistą, która pojawi się tutaj. Jeśli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam, a teraz zaczynamy! Jestem pasjonatem technologii, który od dawna marzy o posiadaniu iPhone'a 15. Dla mnie to nie tylko telefon, ale prawdziwe marzenie, które chciałbym spełnić, dlatego zwracam się do Was z ogłoszeniem. Szukam kogoś, kto może posiada nowy iPhone 15 lub mało używany egzemplarz. Może to być telefon, który leży nieużywany w szafie, a jego posiadacz chciałby się go pozbyć. Nie jestem w stanie zapłacić dużo, ponieważ moje możliwości finansowe są ograniczone. Dlatego też mój maksymalny budżet to 200 zł. Nie szukam osoby, która chciałaby na tym zarobić, ale raczej kogoś, kto chciałby mi sprawić radość i spełnić moje marzenie. Jeśli ktoś z Was może mi pomóc w zdobyciu tego telefonu, byłbym ogromnie wdzięczny. Chciałbym wyjaśnić, dlaczego ten telefon jest dla mnie tak istotny. Po pierwsze, uwielbiam innowacje technologiczne, a iPhone 15 to dla mnie symbol nowoczesności i zaawansowanej technologii. Po drugie, jako entuzjasta fotografii i filmowania doceniam możliwości aparatu w tym modelu, który pozwala na tworzenie niesamowitych zdjęć i filmów. Myślę, że cena, którą proponuję, jest adekwatna, ponieważ ktoś może się pozbyć zalegającego telefonu i jeszcze co nieco na tym zarobić. Proszę o kontakt pod numerem telefonu lub poprzez wiadomość prywatną. Dużo się człowiek dowiaduje z takich ogłoszeń. Do tej pory nie wiedziałem, że istnieją tak naiwni ludzie, którzy myślą, że ktoś im odda nowego iPhone'a za 200. To trochę tak jak prośba o diamentowy pierścień w cenie pudełka zapałek. Na pewno znajdą się ludzie, którym zalega telefon, za którego dali kilka kafli. Ja na przykład mam tyle zalegających iPhone'ów, że nie mogę spokojnie przemieszczać się między pomieszczeniami w domu, bo walają się pod nogami. Ostatnio kilka wywaliłem, bo już wkurzałem się tym, że ciągle potykam się o te iPhony, ale nadal jest ich sporo, a ja głupi cały czas dokupuję, żeby mi tak po prostu zalegały. Nie potrafię się opamiętać. Stół mi się ostatnio bujał, to sobie iPhone'a podłożyłem i zobaczcie, o, teraz się nie buja. Sprzedam powietrze w słoiku z koncertu Zenka Martyniuka. Mam dla ciebie niezwykłą propozycję. Powietrze w słoiku złapane podczas koncertu jedynego i niepowtarzalnego Zenka Martyniuka. Dlaczego warto? Unikalność. To nie jest zwykłe powietrze. To powietrze nasycone emocjami, energią i magią występu jednego z najbardziej znanych i cenionych artystów w Polsce, Zenka Martyniuka. To unikalna pamiątka, która przeniesie cię do chwil spędzonych na jego koncercie. Wyjątkowy klimat. Posiadając to powietrze, możesz stworzyć w swoim domu wyjątkowy klimat, który pobudzi twoje zmysły i pozwoli ci poczuć się, jakbyś był na koncercie. Każdy oddech będzie pełen magii i energii. Pamiątka na całe życie. To niezwykłe powietrze stanie się dla ciebie nie tylko przedmiotem, ale też Niezapomnianą pamiątką, którą będziesz mógł wspominać i cieszyć się nią przez wiele lat. Świetny prezent. Szukasz prezentu dla miłośnika Zenka Martyniuka? To powietrze w słoiku będzie idealnym wyborem. Podaruj bliskiej osobie coś wyjątkowego i niezapomnianego. Zdobyte z pasją. Nie jest to zwykłe powietrze, które można złapać w każdym miejscu. To powietrze zostało specjalnie złapane podczas koncertu Zenka Martyniuka z wielką pasją i szacunkiem dla jego talentu i muzyki. Jak zdobyłem to powietrze? Byłem na koncercie Zenka Martyniuka i wiedziałem, że ta chwila jest wyjątkowa. Dlatego postanowiłem złapać coś więcej niż tylko wspomnienia. Złapałem powietrze z tej magicznej atmosfery i zamknąłem je w słoiku. Teraz mogę podzielić się tą wyjątkową pamiątką z innymi miłośnikami jego muzyki. Jeśli chcesz poczuć magię koncertu Zenka Martyniuka w swoim domu, nie czekaj dłużej. Skontaktuj się ze mną już dziś i stań się właścicielem tego niezwykłego powietrza w słoiku. No dobrze, być może nie każdy zrozumie ten fenomen, ale dla tych, którzy kochają Zenka i wszystko, co z nim związane, to prawdziwy skarb. Dzięki temu słoikowi nawet w codziennych sytuacjach jak gotowanie czy pranie możesz przenieść się myślami z powrotem na koncert do tych niezapomnianych chwil. Po co komu bilety na koncert, skoro można mieć słoik z powietrzem? Tak więc jeśli chcesz poczuć magię koncertu Zenka Martyniuka w swoim domu, nie czekaj dłużej. To jak tak, to ja sprzedam słoik z powietrzem z pomieszczenia, w którym nagrywam odcinki. Może znajdzie się jakiś szaleniec, który to kupi. Zapraszam na priv. Czy zastanawialiście się, co dzieje się z resztkami po posiłku? Otóż ja wykorzystuję je w kreatywny sposób, tworząc unikalne kosmetyki, które zadziwią was swoją skutecznością i naturalnością. Moje produkty powstają ze starannie dobranych składników, a często są nimi resztki, które zostają mi w lodówce. Dzięki temu nie tylko minimalizuję marnotrawstwo, ale również tworzę kosmetyki bogate w wartości odżywcze i działające rewelacyjnie na skórę. Oto moja oferta. Maseczki do twarzy z wykorzystaniem owoców i warzyw. Czy wiecie, że niektóre owoce i warzywa doskonale nawilżają i odżywiają skórę? Wykorzystując resztki po smoothie czy sałatce, tworzę maseczki, które sprawiają, że skóra staje się promienna i pełna blasku. Peelingi do ciała z kawą i cukrem. Fusy po porannej kawie idealnie nadają się do stworzenia peelingów, które pobudzają mikrokrążenie, usuwają martwe komórki skóry i wygładzają powierzchnię ciała. Dodatek cukru zapewnia delikatne złuszczanie, a oleje roślinne pozostawiają skórę nawilżoną i jedwabiście gładką. Krem do ciała z wody po gotowaniu makaronu. Czy kiedykolwiek pomyślałaś o wykorzystaniu wody po gotowaniu makaronu do pielęgnacji skóry? Jeśli nie, to teraz jest idealna okazja. Moje kremy nawilżające na bazie wody po makaronie zaskoczą Cię swoją skutecznością i oryginalnością. Zainteresowanych moją ofertą zapraszam do kontaktu. Poszedłbym krok dalej, na przykład maseczki ze starej wędliny, która nabiera już trochę zielonego koloru. Wiecie, takiej, którą zostawia się do zjedzenia dla starego albo dla psa. Skoro można wykorzystać syf, który zalega w lodówce, to dlaczego nie? Proponuję też odżywkę do włosów z zupy pomidorowej. Po prostu włóż głowę do gara, potrzymaj kilka godzin, a potem spłucz. Twoje włosy będą lśniące i pełne życia. Miałem też pomysł na balsam do ciała z resztek po pizzy, ale nie będę dzielił się patentem. Sam spróbuję to opchnąć.
Zapraszam na kanał, gdzie humor króluje. Subskrybuj już teraz, bo śmiechu tu nie brakuje.
No i koniecznie zostawcie jakiś komentarz dla zasięgu. Jak nie macie pomysłu, co napisać, to może być to ciąg przypadkowych słów, jakie podpowiada wam słownik. Mi na przykład wyszło coś takiego. Moja stara pasta do butów na obcasie, z tym, że nie będzie to możliwe, żeby włosy miały miejsce. Wzrok stokrotka w skwierczeniu piekącego promienia. Czy odrobina słońca jest rzeczywiście w stanie wypiekać serca między płatkami róż? Znaki zodiaku splecione z promieniami księżyca kuszą, czy może okrutnie nęcą? Oto pytanie, które trzeba sobie zadać, stając w obliczu okazji, która przeniesie cię w nieznane strefy wszechświata. Przedmiot, o którym mówimy, to coś więcej niż tylko zwykły artykuł. To mistyczna skrzynka pełna tajemnic. W głębi jej wnętrza skrywają się sekrety, których nie sposób zgłębić bez klucza do niebios. A ten klucz, on jest gdzieś tam między światłem a cieniem, między rzeczywistością a snem. Oczywiście, że tak. Wystarczy spojrzeć w głąb tych mistycznych wzorów, które wplątane są w struktury tego niesamowitego przedmiotu. Czyż nie czujesz, jak pulsują one niczym rytmy kosmicznych oceanów? Czyż nie słyszysz ich szeptów wiatru, którym podążają gwiazdy? To właśnie teraz jest czas, by sięgnąć po nieznane. Och, drogi podróżniku, odpowiedź na to pytanie tkwi gdzieś między wymiarami. Ten przedmiot nie działa w tradycyjny sposób, jak mogłoby się wydawać. On wibruje, on rezonuje z twoją duszą, on prowadzi cię przez labirynty czasoprzestrzeni, gdzie światło jest ciemnością, a ciemność jest światłem. Jeśli jesteś gotowy, by wkroczyć w tę niezbadaną ścieżkę, jeśli masz odwagę stawić czoło nieznanemu, jeśli w sercu czujesz to nieustanne pulsowanie, które woła do ciebie, to teraz jest ten moment. Nie czekaj dłużej, bo ta okazja może już nigdy się nie powtórzyć. Wejdź do nowego wymiaru razem z nami, odkryj nieznane. No i teraz, drodzy widzowie, pytanie do was. Czy ktoś w ogóle ma pojęcie, co ten ktoś sprzedaje? Bo przeczytałem tonę tekstu i nic z tego nie zrozumiałem. Kompletnie nie wiem, co jest przedmiotem sprzedaży. To nie na moją głowę. Jedyne, co wywnioskowałem, to to, że jest to coś naprawdę świetnego i w sumie to się liczy. A analizę, co to może być, pozostawiam wam. Napiszcie w komentarzu, bo chętnie się dowiem. Jeśli macie przedmioty, których nie używacie, a zalegają wam w waszych szafach, piwnicach czy garażach, ja chętnie je przyjmę za darmo. Szukam różnych rzeczy, które mogą mi się przydać do różnych celów. Poniżej niektóre z nich. Bardzo potrzebuję mebli, ponieważ jestem w trakcie aranżacji mojego nowego mieszkania i szukam różnych mebli, zwłaszcza stołu do jadalni, wygodnego krzesła czy komody. Jeśli macie coś, co nadaje się do wykorzystania, bardzo chętnie to przyjmę za darmo. Szukam także różnego rodzaju sprzętu AGD, zwłaszcza pralki, lodówki oraz kuchenki mikrofalowej. Jeśli macie urządzenia, które wam zbędne, bardzo by mi pomogły w wyposażeniu mojej kuchni. Jestem też zainteresowany elektroniką, zwłaszcza laptopami, tabletami czy smartfonami. Może macie urządzenia, które mogłyby mi bardzo się przydać do pracy lub nauki. Szukam także sprzętu sportowego, zwłaszcza roweru, hantli, piłki do koszykówki oraz sprzętu do biegania. Uwielbiam aktywność fizyczną i chętnie wykorzystam wasze rzeczy, aby utrzymać formę. Poszukuję także różnych ozdób do mieszkania, obrazów, rzeźb czy innych dzieł sztuki, które mogą nadać wnętrzu charakteru i wyjątkowego klimatu. To tylko część rzeczy, które mi są potrzebne, ale jestem otwarty na różne propozycje. Chciałbym podkreślić, że szukam raczej nowych przedmiotów i mało mnie interesują rzeczy używane i zniszczone. Zapłata nie wchodzi w grę, bo nie chcę. Aż mi się w głowie Zakręciło. Typ pisze, że szuka mebli, AGD, elektroniki, sprzętu sportowego, ozdób do mieszkania, no praktycznie wszystkiego, co się da. To chyba prościej byłoby napisać, czego nie potrzebuje. A może jeszcze Tesla by mu się przydała, ale tylko model z 2023, bo 2022 to już przeżytek. Wiecie, jak to jest. I oczywiście niech nikt nie każe mu za to płacić, bo on nie chce. Ale co ja tam wiem, może się mylę, może ktoś naprawdę ma w garażu meble z Ikea, które jeszcze pachną nowością i powie:
O kurcze, to idealne dla tego faceta z ogłoszenia.
Może jestem zbyt sceptyczny, może po prostu ten pan będzie miał szczęście i znajdzie wszystko, czego potrzebuje całkiem za darmo. Powodzenia życzę z całego serduszka. Witajcie, miłośniczki pięknych butów. Oferuję niezwykłe usługi czyszczenia damskich butów, które nie tylko przywrócą im pierwotny blask, ale także sprawią, że będą wyglądać jeszcze lepiej niż nowe. A wszystko dzięki mojemu niesamowitemu językowi. Kiedy wybierasz moje usługi, wybierasz perfekcję. Mój język to narzędzie precyzji i elegancji, które potrafi dotrzeć do najbardziej opornych zabrudzeń i plam. Dzięki niemu każda część twoich butów będzie czysta i lśniąca, a ty będziesz zachwycona. Moje usługi czyszczenia butów to także gwarancja trwałości i wyjątkowej pielęgnacji. Dzięki mojemu niesamowitemu językowi twój ulubiony obuwie będzie mogło towarzyszyć ci przez wiele lat, zachowując swoją doskonałą formę i styl. A to wszystko dzięki mojemu językowi, który jest niezrównany w swojej skuteczności. Dlaczego warto zaufać mojemu niesamowitemu językowi? Odpowiedź jest prosta, bo potrafi on osiągnąć niemożliwe. Bez względu na rodzaj materiału czy stopień zabrudzenia, mój język potrafi z nimi się zmierzyć, pozostawiając po sobie tylko czystość i świeżość. Wybierając moje usługi, wybierasz nie tylko doskonałą jakość, ale także niepowtarzalny styl. Skorzystaj z usług czyszczenia, które oferuję i daj swoim stopom to, czego naprawdę zasługują. Moje niesamowite umiejętności językowe pozwolą ci cieszyć się butami jak nigdy dotąd, sprawiając, że będą wyglądać tak dobrze, jakby właśnie zostały kupione. Zaufaj mojemu niesamowitemu językowi i zobacz, jak wiele może zdziałać dla twoich butów. Kochanie, pamiętasz te buty, w których ostatnio w gówno wdepnęłaś i nie mogłaś ich domyć? No, to mam dla ciebie świetną wiadomość. Mi się wydaje, że bardziej niż na czyszczeniu butów temu typowi zależy na zaspokojeniu jakiegoś swojego chorego fetyszu. To jeden z tych, którzy uwielbiają, jak ciocia przyjeżdża. To prawdopodobnie jego zdjęcie za dzieciaka. No ale jak to mówią, jedni lubią czekoladę, a inni jak im nogi śmierdzą. Nie wnikajmy. Jak chłop czuje się w ten sposób spełniony, to tylko pozazdrościć. Albo współczuć. W sumie sam już nie wiem. W ogóle to przeczytajcie ten tekst jeszcze raz i walnijcie lufę za każdym razem, gdy pada fraza niesamowity język albo niesamowitemu językowi.